Kamienica przy ulicy Bytomskiej trzydzieści siedem w ostatnich latach przeszła generalny remont elewacji, natomiast obecnie trwają w niej prace nad przebudową wnętrza. Jak idą postępy w budowie i kiedy budynek powita pierwszych lokatorów?
Ja chciałabym już w kwietniu na najbliższej, na najbliższym posiedzeniu Komisji Gospodarki omówić no, kwestię zasiedlenia tej kamienicy, bo wydaje się, że ze względu na charakter tego budynku i, i tak kapitalny remont, no te zasady przydziału tych mieszkań powinny być też szczególne. Jestem w trakcie rozmów z panem dyrektorem szpitala numer dwa, który wyrażał też chęć, żeby przynajmniej część tych mieszkań mogła funkcjonować jako mieszkania takie zakładowe właśnie dla pracowników zatrudnionych w szpitalu na okres zatrudnienia. Natomiast pozostałe mieszkania mogłyby być w zasobie, e, aczkolwiek też tutaj wydaje się, że byłoby zasadnym wprowadzenie tak, takich dodatkowych kryteriów, jakie zastosowaliśmy przy naborze do budynku przy ulicy Karola Miarki dwadzieścia osiem, czyli do demonstratora technologii.
Remont wnętrza budynku trwa od zeszłego roku. Objął on gruntowną przebudowę lokali, wymienione zostały wszelkie instalacje elektryczne. W każdym z mieszkań zapewniono także łazienki, które wcześniej znajdowały się w częściach wspólnych. Rozwiązany został także problem, który spowodował opóźnienie inwestycji, a mianowicie wymiana stropów oraz wzmocnienie konstrukcji budynku. Obecnie prace przebiegają sprawnie i szybko, a mieszkania już niebawem będą gotowe do zamieszkania przez nowych lokatorów. Zakończenie prac planowane jest do końca czerwca. M Z G K przewiduje jednak, że jeszcze przed tym terminem równolegle z końcem prac możliwe będzie zasiedlenie budynku. Remont kamienicy przy ulicy Bytomskiej trzydzieści siedem nie stanowi jednak wyjątku, a w planach Miejskiego Zarządu Gospodarki Komunalnej w Mysłowicach są dalsze prace remontowe w innych kamienicach przy tej ulicy.
Idąc w głąb ulicy Bytomskiej, no mamy też piękne kamienice przy ulicy Bytomskiej dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, które zostały wyremontowane z zewnątrz, natomiast też czekają na remont wnętrza. W przypadku tych kamienic mamy wyjątkowo piękne klatki schodowe, które naprawdę wydaje się, że po wyremontowaniu będą no, spektakularnie wyglądały. I mamy szereg kamienic, które no, czekają jeszcze na remont kompleksowy. Najbliższe plany no to na pewno kamienica przy ulicy Bytomskiej dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć. Mamy też kompleksowy plan, projekt łącznie z pozwoleniem na budowę, na kompleksowy remont kamienicy przy ulicy Bytomskiej dwadzieścia siedem A. To jest ta kamienica w podwórzu, w głębi. Ona jedyna została taka właśnie niewyremontowana w tym kwartale. I tutaj też już jest pozwolenie na budowę, na remont. No mam nadzieję, że to się uda zrealizować.